Dzień dobry, znajdujemy się przed jednym z zajęć właśnie. Tutaj jesteśmy ze słynnym Łukaszem Kukulskim. Mam do ciebie parę pytań. Słyszałam takie plotki, że byłeś choreografem gwiazd i takich zespołów jak Boys Only i Only Boys, czy to prawda?
Tak. No było mi dane poprowadzić zajęcia dla takich kolesi jak Only Boys, tak? Trochę się stresowałem, bo to są ludzie naprawdę, no, z samej góry, że tak powiem, w naszym świecie tanecznym.
Wow.
Także miałem dużego stresa. Nie lada problem było dla mnie zrobić tak, na tej trudności choreografię, co oni mają poziom. Ale jakoś się udało.
No to bardzo się cieszę. Jeszcze słyszałam jedną plotkę, że potrafisz perfekcyjnie wykonać czwórkę i chciałam, żebyś debiutował teraz tę plotkę.
No dobra, to nie rozciągałem się trochę, ale...
Nie!
Źle?
Dobrze, jeszcze jak myślisz, jak będą wyglądały...
Na lewą też.
Wow, dawaj!
Czekaj, czekaj.
Okej, jeszcze chciałam zapytać, jak myślisz, jak będą wyglądały te warsztaty dzisiaj tutaj?
Myślę, że będzie spoko. Dużo ludzi. Gadają na razie. Nie wiem, w jakim języku, nie rozumiem. Ale myślę, że się porozumiemy. No nic, to fajna choreografia, myślę, że będzie fajna energia. Zobaczymy.
Okej, to dziękujemy i zobaczymy, jak będzie na warsztatach.
Dzięki.